Seks dobry wszystkim. Seks dobry wszystkim. Dzisiaj porozmawiamy o środkach wspomagających erekcję i o tym, jakie można dostać środki wspomagające tę erekcję. No i co się z tym wiąże i czy one są skuteczne, czy one nie są skuteczne. W sklepach erotycznych, i mówimy tutaj nie o gadżetach, nie o wspomagających gadżetach, tylko rzeczywiście o środkach, które się przyjmuje na skórę lub wewnętrznie i które mają zadziałać. W sklepach erotycznych, bo tylko o takich będziemy mówić, nie będziemy mówić o sildenafilu, czyli o leku, substancji medycznej dostępnej wyłącznie w aptekach. Będziemy mówić o sklepach erotycznych. W sklepach erotycznych mamy trzy rodzaje środków, które mają działać bezpośrednio na erekcję, na stan erekcji, na moc, długość. I takie środki są dostępne właśnie w sklepach. Po pierwsze, są to środki powierzchniowe, czyli takie, które nakładamy na skórę w obrębie penisa, na penisa bezpośrednio i które przez to, że mają działanie drażniące, ogrzewające, stymulujące ukrwienie, powoduje to wzmożenie krążenia w obrębie penisa. Poza tym sam fakt podrażniania jest takim bodźcem stymulującym, więc faktycznie penis wtedy doznaje innego typu erekcji niż jeśli to jest bez żadnych środków. Takie środki są dostępne w różnej wersji, w kremie, w żelu, w sprayu. Warto pamiętać, że jeśli chcemy użyć tego typu środków, musimy zadbać o to, żeby środek się wchłonął, żeby tego środka nie serwować partnerce, bo być może partnerka nie chce, nie ma ochoty odczuwać działania tego środka, błona śluzowa jest trochę wrażliwsza niż skóra na penisie, więc należy taki środek, pamiętając jak on działa, należy zażyć go odpowiednio, nałożyć go odpowiednio wcześnie, pozwolić mu się wchłonąć. I to jest jedna rzecz. Jest to typowo działanie zewnętrzne, mechaniczne, naczynia krwionośne, trochę jakbyśmy się poparzyli papryczką i odczuwamy jej działanie, to w ten sam sposób będzie działał taki krem. Takich kremów jest kilka typów, kilka rodzajów. Jedne mają mentol, inne mają imbir, jeszcze inne, jeszcze coś innego. Warto sobie poczytać skład, dowiedzieć się, co będzie tym składnikiem stymulującym w takim kremie. I to jest jedna rzecz. Drugi rodzaj tabletek to są tabletki które zazwyczaj kupujemy w dużej ilości. Jest to na przykład 60 tabletek, są to tak zwane suplementy diety i na to należy zwrócić uwagę. Tabletki, które spożywamy przez dłuższy okres czasu, to są suplementy diety, których skład podany jest na opakowaniu, powinien być, jeśli nie jest, to nie korzystajmy z takich środków. I ten skład możemy doskonale zweryfikować, sprawdzając, jakie działanie pojedyncze mają te substancje. Możemy sprawdzić, jaka ilość tych substancji jest dla nas bezpieczna, jaka ilość może wiązać się z komplikacjami. Warto zwrócić uwagę na substancje, które aktywnie wpływają na krążenie, bo mogą też tam być takie, więc na przykład kofeina czy L-arginina to będą takie substancje, na które należy zwrócić uwagę, jeśli z jakichś powodów my nie możemy ingerować w nasz układ krążenia, bo mamy na przykład nadciśnienie, lekarz nam zabrania podnosić to ciśnienie i na przykład spożywamy tabletki na obniżanie ciśnienia, więc wtedy takie suplementy spożywane regularnie mogą przynieść nieprzyjemne skutki. Suplementy diety ogólnie spożywane są dość powszechnie. Ludzie spożywają te suplementy diety. Badania jednoznacznie nie potwierdzają, że odnoszą one skutek, jeśli jesteśmy zdrowi, jeśli nie mamy deficytów w obrębie jakichś mikroelementów, to te suplementy diety pomagają trochę jak zmarłemu kadzidło, ale faktycznie osoby z deficytami w zakresie mikroelementów mogą na tym dobrze skorzystać, zwłaszcza jeśli do takich tabletek dołożą spacery, jakąś aktywność fizyczną i zdrową dietę, na przykład dietę śródziemnomorską. To nie jest dieta niesmaczna, to jest pyszna dieta, bogata w dużą ilość zieleniny, owoców morza. Taka dieta może rzeczywiście mieć bardzo pozytywny wpływ na stan naszego zdrowia i na stan naszej erekcji. Takie badania zostały zrobione i w krajach, w których dieta śródziemnomorska jest upowszechniona, problemy z erekcją rzeczywiście są marginalne i to powinno dać nam do myślenia, jeśli chodzi o styl życia i wybory, jakich dokonujemy w sklepie, czy stajemy przed lodówą z mięchem, czy idziemy w kierunku stoiska z warzywami.
To tyle, jeśli chodzi o suplementy. Takie tabletki spożywamy, tak jak mówiłam, regularnie przez cały miesiąc i one mają mieć działanie, no właśnie, takie właśnie działanie. Jest jeszcze trzeci typ tabletki, którą oferują producenci, która ma, no mówiąc wprost, naśladować Viagrę. Bardzo często takie tabletki nie tylko, że sprzedawane są w ilości na przykład po 2, po 4 w opakowaniu, w dość dużej cenie jak na taką ilość. Sugerowane jest zażycie ich tuż przed stosunkiem, czy tam jakiś czas przed stosunkiem. To dodatkowo mają jeszcze one na przykład niebieski kolor, żeby przekonać konsumenta, że tak, to są te niebieskie tabletki, więc one będą działały. Oczywiście pamiętajmy o tym, że jeżeli nie jest to lek, to nie będzie on działał tak jak ten lek, który kupujemy. Również te środki, które są produkowane w Polsce, jeśli są legalnie sprzedawane, nie posiadają w sobie substancji tej leczniczej, ani nawet podobnego składu, z racji tego, że po prostu nie można takiej substancji wprowadzać do obrotu bez rejestrowania produktu jako środka leczniczego, nawet jeśli jest to środek bez recepty. Bardzo często tabletki, które spożywamy tuż przed stosunkiem, proponowane są, to są po prostu te same suplementy diety, które to są sprzedawane w ilościach na przykład 60 tabletek, tylko w tym przypadku ilości tych substancji, tych środków suplementujących są trochę inne oraz skład może być trochę inaczej zbilansowany. Innymi słowy, spożywamy jakąś tam większą dawkę tych samych mikroelementów i ona rzeczywiście tam też wchodzą w skład takiej tabletki, wchodzą tak samo L-arginina, witamina C, wchodzi kofeina, więc rzeczywiście w danym momencie, kiedy spożywamy tą tabletkę, możemy odczuwać większe pobudzenie. Jeśli do tego dołożymy podniecenie seksualne, no to mamy gotową receptę na być może trochę lepszą erekcję. Natomiast nie jest to taka erekcja, którą może nam zapewnić lek, Przepisany przez lekarza. Dlatego jeśli chcemy się upewnić, że nasza erekcja wymaga środka farmakologicznego i chcemy dostać ten środek farmakologiczny, powinniśmy udać się do lekarza. Możemy udać się do lekarza pierwszego kontaktu, możemy się udać do lekarza seksuologa, możemy udać się do lekarza androloga, to jest taka specjalizacja w obrębie urologii, gdzie lekarz zajmujący się chorobami męskimi. Możemy się udać do tych lekarzy i po prostu porozmawiać o tym, jak nasza erekcja wygląda, jak my się czujemy i co się dzieje w naszym życiu, że ona jest niezadowalająca w jakikolwiek sposób. I czy są podstawy, żeby się martwić lub szukać środków farmakologicznych. Jeżeli chcemy dbać o własną erekcję, zróbmy wszystko to, co możemy zrobić bez środków doustnych, bez piekących środków. Starajmy się o zdrowy tryb życia, starajmy się uprawiać sport, jakąś aktywność fizyczną zdrową. Zrezygnujmy z papierosów i alkoholu. Ja wiem, że to jest, wydaje się to truizmem, ale nikotyna bezpowrotnie niszczy naczynia włosowate, a to naczynia włosowate transportują czy doprowadzają krew do penisa, zapewniając nam piękną erekcję. W każdy wypalony papieros to spora dawka zniszczonych naczyń włosowatych, których nie będzie można już później odbudować. Więc jeśli mamy ileś lat i palimy papierosy, każdy dzień niepalenia powoduje, że albo niszczymy mniej naczynia włosowate, albo przestajemy nie niszczyć i zmiany nie będą się pogłębiać. To samo dotyczy alkoholu, który upośledza układ nerwowy i tym samym niestety upośledza też mechanizm erekcji. Warto na to zwrócić uwagę. Podobnie sprawa ma się na przykład z cukrzycą. Jeżeli mamy cukrzycę typu drugiego, ona też może powodować kłopoty z erekcją. Dlatego, kochani, dbajmy o dietę, nie palmy, nie pijmy alkoholu. Zamiast tego cieszmy się szczęśliwym, miłym, radosnym i zdrowym seksem.